Tutaj taki kolejny filmik odnośnie tego, jak nie naprawiać samochodów. <clears throat> Mamy tutaj auto. Generalnie progi bardzo ładne z zewnątrz. Nie ma się tu do czego za bardzo przyczepić. Widzicie, nawet lakier bielutki jest. No ale natrafiamy na takie rzeczy typu na to. Teraz tak, ja już tu widzę, tu jest ślad. Tutaj. To jest ślad od ściernicy, szlifierki. Ktoś przejechał po drzwiach, jak naprawiał to. Nie wiem, kiedy ktoś to naprawiał. Podejrzewam, że ma to maksymalnie z trzy lata. Więcej bym temu nie dał. Teraz o co chodzi? Ja wiem, że nie każdy ma spawarkę. Nie każdy umie spawać, nie każdego spać na zes-, na, stać na zespawanie auta. Ale są dostępne inne rzeczy, takie jak włókna szklane, e, takie jak, e, kurwa, jak to się nazywało, e, plastyfikatory, e, nawet są płynne aluminium, które idzie zarobić na ten, to stwardnieje i jest nie do ruszenia praktycznie, jak siatką się zarobi. No jest dużo rzeczy oprócz spawania. Ale żeby tak kurwa coś naprawić, to trzeba mieć naprawdę talent i wkurwić innych ludzi. Bo nie wiem, czy to będzie widać, ale próg już wyciąłem cały, bo generalnie jest cały skorodowany był. Tu jest dobry dopiero od tego momentu. Dalej, więc dotąd będzie wspawany nowy, ale ciekawostka, uwaga. Ops. No to tak jak cały ten próg, to tu widzimy największe ognisko tego wszystkiego. Tam tak nie ma, tu jest najgorzej. To się wywodzi właśnie z tego kawałka, co przed chwilą pokazywałem. Patrzcie, kurwa, jak to ktoś naprawił. Widać czy nie widać? Widać. To jest szpachla z włóknem szklanym. Ktoś zaciepał te dziury szpachlą, że ona wyszła w środku, chyba z kilogram jej wyszedł. Bo tak to ktoś kurwa naprawił. Ręce mi po prostu opadają. Tak się nie naprawia. Teraz przez to, że ktoś to tak zrobił, to ja, żeby zaspawać to, to muszę mieć pewność, że cała reszta jest dobra. No i cała reszta byłaby dobra, gdyby nie fakt tego, że teraz muszę wyciąć cały ten kawałek. To prawdopodobnie będę musiał odciąć tak, będę odciąć musiał tak, tutaj na górze i prawdopodobnie tam dalej, bo ta dziura widzę tu, ona wychodzi do środka też, więc będę musiał to cak całe odciąć, całe wspawać na nowo i dopiero wtedy będę mógł zespawywać ten dół, konserwację, inne rzeczy robić i tak dalej. Także nie pozdrawiam tego, kto to robił i no i tak się nie naprawia, no. O tyle ode mnie.